Czy krótszy znaczy lepszy?
Dzisiaj odcinek zdecydowanie krótszemu poświęcony, więc Piotr powinien się w nim odnaleźć niczym ryba w wodzie.
Dzisiaj na stole pojawią się prawdziwe potwory krótkości.
I gamingu.
Obserwujcie ten materiał do końca, bo jedna z tych klawiatur może być wasza. Słuchajcie, dzisiaj klawiatury, które naprawdę do najtańszych nie należą, ale wpisują się na pewno w modę, jaką jest pozbywanie się numerycznej części, czyli TKL-ki.
No nie tylko modę, bo także wygodę. Przede wszystkim po to te klawiatury są kupowane, żeby zaoszczędzić sporo miejsca na naszych biurkach.
No i nie ukrywajmy, design. To jest moim zdaniem to, co tak naprawdę przemawia do wielu, bo te klawiatury są poręczne, wyglądają tak estetycznie.
No i tak, zdecydowanie.
No i właśnie, która też zrobi na nas najlepsze wrażenie. Dzisiaj same potwory w okolicach no 500 zł, czyli no trzeba trochę wyłożyć z kieszeni, ale marki nam bardzo dobrze znane. A dzisiaj rywalami będą Logitech G Pro, Razer Blackwidow, HyperX Alloy Origins Core, Corsair K70, TKL-kowy wielki bój, czas zacząć.
Będzie głośno. No ładnie, już po klawiaturze.
Od której zaczniemy, zdecyduje losowanie. Smarty, zamknij oczy. Nie, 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 zamknij oczy, na razie nie ruszaj, ty już byś dotykał. Na razie zamknij oczy, po prostu się przyzwyczaił i...
Już?
No już, i teraz rękę.
Nie podglądałem w ogóle, w ogóle.
<laughs> W ogóle nie zmieniłeś decyzji. Dobra, słuchajcie, Logitech G Pro. Od niej właśnie zaczniemy. Co oferuje ta TKL-ka? Logitech G Pro już na naszym stole. Pierwsze wrażenia, nim porównamy wszystkie.
No to robi wrażenie fenomenalne. Mamy tutaj oczywiście matowe keycapy, które naprawdę świetnie się spisują i pomimo tego, że ta klawiatura jeszcze nie jest podłączona, to naprawdę wygląda to świetnie. Klawiatura sama w sobie wygląda na bardzo solidną. No tutaj
Plastik.
plastik, nie mamy aluminium faktycznie, ale sami zobaczcie tylko. No tego pan nie wygnie.
Masz rację, prezentuje się bardzo dobrze. Kabel odpinany, co w TKL-kach raczej powinno być standardem, ale to, co się rzuca w oczy, to wysoki próg klawiatury. I zobaczymy, jak w użytkowaniu, czy to będzie problem, czy nie, ale wrażenie właśnie tym matem przede wszystkim robi bardzo dobre. Zobaczmy, jak prezentuje się kolejna klawiatura. Razer Blackwidow V3.
Już na naszym stole. Pierwsze wrażenie?
No, niestety nieco gorsze. Do mnie ten kolor nie za bardzo przemawia. No oczywiście jest to czerń, natomiast mamy taką czerń świecącą.
Tak, zgadza się, nie jest to mat, bardziej klasyczne klawisze. Powiedziałem wcześniej, że normą powinien być wypinany kabel w klawiaturze typu TKL. No tutaj normą nie jest i to się rzuca też w oczy.
No nie jest też oplot, co w klawiaturze za taką cenę wydaje mi się, że powinno być standardem.
No, myślę, że tak. Jeżeli chodzi o skok klawiatury, tutaj już mamy taką zjeżdżalnię, która ma te nadgarstki trochę mniej gimnastykować.
No dobra, ale czy to faktycznie mniej gimnastykuje?
Zobaczymy.
Sprawdzimy.
Zobaczymy w porównaniu. Tak się prezentuje w pierwszych wrażeniach Razer. HyperX na naszym stole i co tutaj? No to jest klawiatura, którą już widzieliśmy niedawno, tylko właśnie bez numpadu, ale konstrukcja bardzo podobna, aluminiowa i to robi na mnie bardzo dobre wrażenie.
Zdecydowanie tak, zgadzam się z tą całkowicie. No i uważam, że ta TKL-ka wygląda o wiele lepiej od tej klawiatury z funkcją numeryczną, więc...
No jest taka poręczniejsza, zgrabniejsza zdecydowanie. Kabel tutaj już jest wypinany. Fajnie, fajnie to się prezentuje, zwłaszcza że HyperX, osadzając te keycapy, tutaj zrobił te czerwone obwódki, które już bez podświetlenia dodają trochę takiego właśnie smaczku i jest to fajne. Następna klawiatura. Klawiatura TKL K70 od Corsaira już na naszym stole także i w większości mamy kable wypinane. Razer tutaj się trochę wypiął na resztę, a co z wrażeniami?
No właśnie, czy to na pewno TKL-ka, bo faktycznie pozbawiona tej klawiatury numerycznej, natomiast no, o to chodzi w TKL-kach, żeby zajmowały jak najmniej miejsca, a Corsair tutaj tego miejsca nam no, nie oszczędza i te panele dodatkowe, mam wrażenie, że...
Na szerokość klawiatury zdecydowanie pokusił się o dodatkową belkę, gdzie mamy klawisze multimedialne. Niektórzy to lubią, niektórzy jednak by powiedzieli, że w przypadku TKL-ek im mniej, tym lepiej. Dwie szkoły, my sobie przeanalizujemy teraz to na żywo, bo wchodzą wszystkie klawiatury i w konkretnych kategoriach zobaczymy, jak to się prezentuje. Wszystkie klawiatury już na naszym stole. Pierwsze, o czym chciałem porozmawiać pokrótce, bardzo szybko, to połączenie, czyli kabel. No, generalnie tylko Razer, ale w aż dwóch kwestiach się wyłamał. Pierwsze, nie mamy wyczepianego kabla. Co moim zdaniem, no zdecydowanie jest minusem, bo TKL-ki, czyli klawiatury turniejowe, tym się charakteryzują, że muszą być łatwe w przenoszeniu, ten kabel odpinany, więc no tutaj Razer się włamał, ale też włamał się tym, że nie ma oplotu. Jest taki no po prostu zwykły kabel. Wizualnie to na minus, czy praktycznie tutaj są różni zwolennicy. Niektórzy mówią, że się przecierają po prostu te oploty i że to też nie jest takie wow.
No mi się nigdy nie zdarzyło, szczerze mówiąc, a według mnie...
No ja bym No mi się trochę zdarzyło, że się ten, ale no nie wiązało się to z żadnymi konsekwencjami większymi. Ja uważam, że oplot mimo wszystko wygląda ciekawiej, plus największy dla Logitecha w tym momencie, bo tutaj są dodatkowe skrzydełka, które podpinając tą klawiaturę mają nas zapewnić, że ona się nie będzie w pewnym momencie wypinać.
Tak, no faktycznie, no nie będziemy mieli do czynienia z sytuacją, w której podczas turnieju nam się ten przewód wypnie i potem raban panika, no bo nie działa nam klawiatura. I faktycznie ogromny plus za to zabezpieczenie.
Tak, ale za to Logitech jako jedyny ma tutaj złącze mikro USB, bo reszta to jest USB-C, no oprócz Razera, który oczywiście wypinany nie jest. Pozbądźmy się na chwilę kabli. <laughs> No nie pozbędziemy się. Przechodzimy dalej. Teraz w kilku słowach o wykonaniu tych klawiatur. Zacznijmy od Logitecha, już o tym wspominaliśmy. Plastik tutaj na wierzchu matowy, po bokach błyszczący taki piano, który oczywiście ładnie wygląda, ma jeden minus, palcuje się, ale no tak na logikę, to nie jest miejsce, które często będzie miało styczność z naszymi palcami.
Zdecydowanie się zgadzam, chociaż faktycznie gdzieś tam przy przenoszeniu czy przesuwaniu tej klawiatury tutaj te odciski będą się pojawiać, natomiast według mnie ta klawiatura wygląda fenomenalnie. Od spodu też mamy ciekawe paskowanie tej klawiatury, no, natomiast tam zbyt często nie zaglądamy, ale te keycapy, ten design, ta kolorystyka mat jeszcze dodatkowo robi naprawdę solidne, solidne wrażenie.
Tak, HyperX, no dla mnie klasa, bo to jest cała klawiatura aluminiowa i oprócz tego, że to na pewno ma wpływ na wytrzymałość, to po prostu to najzwyczajniej w świecie dobrze wygląda.
Jeżeli chodzi o HyperXa,
Wygląda to super.
zdecydowanie tutaj HyperX absolutnie nie oszczędzał, jeżeli chodzi o ich produkt. No, przejdźmy do Corsaira.
Corsair aluminium, klasyczne dla Corsaira, na wierzchu takie szczotkowane, pod spodem plastik. Nie dzieje się zbyt wiele na spodzie tej klawiatury. No i Razer, tutaj też ten kabel nie pomaga w recenzji. Plastik w dolnej części i tutaj warstwa aluminium. No, można powiedzieć klasyka razerowska, jeżeli chodzi o klawiaturę Blackwidow. A jak jest z tymi wymiarami? Oczywiście są pudełka, ale po co pudełka, jak mamy miarkę? Dobrze, zobaczmy tutaj na szybko, jeżeli chodzi o Logitecha, 36 cm.
Widzicie, mówiłem wam.
Jeżeli chodzi o Razera, też 36 cm. Jeżeli chodzi o Corsaira, też 36 cm. Jeżeli chodzi o HyperXa, też 36 cm. Słuchajcie, no jak jeden mąż plus minus pewnie w milimetrach. Tutaj największą różnicę robi szerokość klawiatury, bo mamy 15 w Logitechu, mamy prawie troszkę ponad 15 w Razerze, czyli jakieś no 3 mm tam.
Prawie 16. No, prawie 16.
No dobra, masz rację.
No.
15,5. <laughs> Jeżeli chodzi o Corsaira, no to mamy 17, także zdecydowanie szersza.
O jest.
No i właśnie HyperX 13, także jeżeli nam zależy na takiej najbardziej poręcznej, tutaj HyperX. Dochodzi jeszcze waga, abstrahując od liczb, to ja sobie tak sprawdziłem i wydaje mi się, że bardzo podobne wartości, oprócz Razera, który wydaje się delikatnie lżejszym produktem od pozostałych. A teraz coś, co może być dla Was najważniejsze. Użytkowanie tych klawiatur, czyli jak one klikają.
No właśnie, i przejdźmy do tego punktu, ponieważ on jest chyba najważniejszy, jeżeli chodzi o klawiaturę, no chyba że ktoś jest naprawdę wielkim miłośnikiem RGB. Moi drodzy, keycapy, od tego zacznijmy, bo to one często mówią nam naprawdę wiele o klawiaturach.
Tak, wyjmijmy te escape'y. Mam nadzieję, że później uda nam się łatwo dopasować. Ja już mam problem. Ja już będę miał problem. No dobrze, specjalista od keycapów. Powiedz mi, co w nich widzisz?
Co w nich widzę, czy mam dopasować do konkretnej klawiatury, bo nie potrafisz <laughs> sobie z tym poradzić?
To też, to też, to też, to też, zadanie dodatkowe.
Dobra, a więc zacznijmy od tego, który wygląda teoretycznie najsłabiej i no, najmniej solidnie. No i niestety jest to keycap, mam wrażenie, od Logitecha, moi drodzy, matowy bardzo, no ten dopasować jest łatwo, ale faktycznie jest najcieńszy, nie ma tutaj jakichś wzmocnień dodatkowych warstw plastiku, być może chodzi o kwestię oświetlenia, żeby ono przebijało się bardziej. Jeżeli chodzi o keycap od Razera, bo to właśnie ten trzymam teraz w ręku, naprawdę bardzo solidny. To od Razera? Nie.
To nie Razer.
To nie Razer jednak, to jest Corsair, to jest.
To je Corsair? To je Corsair. No właśnie, chciałeś przypisać innej firmie zasługi pozostałych.
Corsair. No właśnie, jeżeli chodzi o Corsaira, moi drodzy, no tutaj mamy podwójną warstwę tworzywa sztucznego. Ten keycap jest bardzo twardy, nie mogę go wygiąć praktycznie. Prędzej go gdzieś bym tam złamał niż ugiął, więc na pewno bardzo wytrzymałe keycapy. No i tutaj dla Corsaira plus, no ale do tego nas też Corsair przyzwyczaił, że faktycznie jego produkty są ultra solidne. Następny keycap to keycap od Razera, już na 100%.
Tak?
Tak, to nie, to jest na 100% Razer, słuchajcie, keycapy co prawda bez podwójnej warstwy tworzywa, natomiast bardzo twarde, bardzo grube, a więc również solidne, prawdopodobnie odporne na ścieranie.
Dasz sobie, że to nie jest HyperX.
No i ostatni to HyperX, który ma co prawda pojedynczą warstwę tworzywa, natomiast no jest dość twardy i też trudniej się go wygina.
Ja przy okazji powiem od razu, że jak już podnosiłeś, to tutaj mamy czerwone switche, tutaj mamy czerwone switche, za to w przypadku tutaj kolegów to mamy blue, no i green switche od Razera, czyli w zasadzie też blue, autorskie, razerowskie. Słuchajcie, przyjemność z klikania. Powiem szczerze, że nie widzę aż tak diametralnej różnicy w głośności, jeśli chodzi o te przełączniki. Wiadomo, że jest, ale czy ona jest taka
No ja jednak mam wrażenie, że
No jest takie wytłumienie, nie ma tego klik, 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 klik na końcu w tych redach, no ale to raczej nie powinno nas zaskakiwać, jest oczywiste. 3 na 4 firmy korzystają z swoich autorskich rozwiązań. Corsair zaufał tutaj Cherry i na nich stawia. Oczywiście jest to wybór też dobry, bo to jest sprawdzona marka, która na tym się zna, bo tym się zajmuje. Różnice w klikaniu, działaniu na tych klawiaturach są bardzo, ale to bardzo subtelne. Oczywiście możemy powiedzieć, że tutaj no, mamy inny switch, więc faktycznie charakterystyka kliku oprócz głośności, ale także sposobu jest inna, ale jeżeli chcielibyśmy szukać różnic tutaj, no to bardzo subtelne.
bardzo subtelne, choć jednak wyczuwalne, ponieważ tutaj faktycznie w Razerze nie mamy aż tak solidnego punktu aktywacji wyczuwalnego.
Mocniejszy klik w Razerze.
Tutaj faktycznie ten próg aktywacji wyczuwam troszeczkę bardziej.
Zgodzę się z Tobą, faktycznie ten próg jest większy. Jeśli chodzi o klawiaturę Razera i HyperXa, trochę głośniejszy Corsair, ale wrażenia z użytkowania tych klawiatur są bardzo, ale to bardzo podobne.
Bardzo podobne i różnica, jaką ja zauważyłem, to fakt, że w HyperXie mamy troszeczkę większe odbicie tego keycapa.
Tak naprawdę sami musielibyście porównać i myślę, że mielibyście bardzo duży problem, jeżeli byście zdecydowali się wybrać klawiatury tylko po wrażeniach z użytkowania. To jest najwyższa półka. Wytrzymałość tych wszystkich switchy jest bardzo wysoka. Dla wielu nie do przeklikania. Fun z użytkowania tak samo wysoki. Kwestia tylko, jaki rodzaj switchy akurat Wam pasuje. To, co chciałem jeszcze poruszyć, to multimedia.
Okej, no bo tu faktycznie mamy klawiatury, które te multimedia posiadają. Są one oczywiście dwie.
I tak, i nie.
I pierwsza z nich to Logitech i tutaj mamy dwa przyciski funkcyjne. Jeden odpowiedzialny za sterowanie naszym oświetleniem, natomiast drugi odpowiedzialny za coś, na co nie mam pojęcia.
Ja Ci mówię, to jest tryb gry, mój drogi. Tryb gry, czyli nie włącza się nam żaden tutaj dziwne rzeczy typu, wiesz, Windows i tak dalej, i tak dalej.
I to tu wszystko w przycisku jednym.
Tak, i to wszystko tu w przycisku jednym.
No wygoda i komfort na pewno, słuchajcie, natomiast jeżeli chodzi o Corsaira,
Tak, jeżeli chodzi o Corsaira, no tych multimediów tutaj zdecydowanie nie brakuje, bo mamy wszystkie tutaj do muzyki i filmów kontrolki, mamy tutaj do podświetlenia, do blokowania, też do multimediów scroll, ale nie tylko, do scrollowania stron i tak dalej, i tak dalej, mutowanie, także pełna gama, no i ten tutaj Dynx, o którym już mówiliśmy w materiale o Corsairze, o nowych produktach Corsaira, bo jest to względnie świeży produkt.
No właśnie. Czyli tak zwany tryb ultraturniejowy. W momencie, kiedy ten przycisk, ten przełącznik włączymy na odpowiednią pozycję, wyłącza nam się oświetlenie.
Tak. Dokładnie.
Znaczy nie całkowicie, mamy tylko i wyłącznie jeden kolor, aby nas nic nie rozpraszało.
Tak, który nie rozpraszam, możemy sobie zablokować ten tryb, żeby też nam nikt tam nie kliknął, albo sami byśmy sobie nie kliknęli. Wydaje mi się to turbo trudne, żeby do czegoś takiego doszło, ale Corsair stwierdził, nie, my ci jeszcze pomożemy.
Zabezpieczymy to wszystko jeszcze raz. Słuchajcie, no oczywiście typowe gadżeciarstwo, no ale za to też płacimy, bo pamiętajmy, że nie są to klawiatury z niższej półki cenowej.
O ile te klawiatury 3, Razer, Logitech, HyperX są w okolicach 500 zł, no to Corsair się tu trochę wychylił, ponad 600 zł. Także będziemy musieli głębiej sięgnąć do kieszeni, no prawdopodobnie za ten pasek multimediów. Piszcie, czy jest to dla Was ważne, czy wręcz przeciwnie, w TKL-kach im mniej, tym lepiej. Podłączamy nasze klawiatury i zobaczmy to, co dla gamingu ostatnimi czasy jest sztandarowe, czyli podświetlenie. Klawiatury są już podłączone i czekamy na Wasze pierwsze komentarze dotyczące tego, która prezentuje się najlepiej.
No rozświetliło nam się tutaj troszeczkę na stanowisku, faktycznie tych barw się pojawiło sporo.
Tak, rozświetliło się.
No i co uważasz, która pierwsza rzuca się w oczy?
No, ciężko przejść obojętnie obok HyperXa. Zdecydowanie nawet w tym studyjnym oświetleniu, które jest mocne i trochę gdzieś tam przytłacza te oświetlenia, no to HyperX po prostu choinka, jakich mało. No naprawdę to podświetlenie zostało wykonane fenomenalnie.
No bije po oczach, bije po oczach, naprawdę nie da się obok niego przejść obojętnie. Natomiast tutaj no, dotrzymuję kroku Logitech, ponieważ faktycznie jego podświetlenie jest równie bardzo intensywne.
Tak. Tak, ale wiesz co, zupełnie inna stylistyka i faktycznie bym tutaj nie ocenił, że na przykład Logitech jest mniej jasny, bo jest inna charakterystyka świecenia. Logitech skupia się dokładnie na keycapie, na foncie. Tam
Dokładnie, tutaj mamy podświetlenie punktowe, natomiast w samym HyperXie to podświetlenie jest całkowicie rozlane po klawiaturze, że cała klawiatura świeci.
Tak, dokładnie. Także ciężko to porównać jeden do jednego, zwłaszcza że klawiatura Logitecha, jak sobie wyjmiemy te keycapy, to zobaczymy, że one są delikatnie zanurzone w tym plastiku. Nawet nie tak delikatnie, tutaj sobie widzimy. I dlatego charakterystyka jest inna, nadal robi bardzo fajne wrażenie takiego cukiereczków, które się gdzieś tam rozsypują po tej klawiaturze.
Tak jest.
Razer i Corsair. Też dwa różne typy. Razer bardziej w kierunku Logitecha, skupiony bardziej na samym klawiszu, mniej rozlany. Corsair natomiast rozlewa się. No, mam wrażenie, że trochę zostają krok do tyłu, jeśli chodzi o konkurentów.
No jeżeli chodzi o podświetlenie, to faktycznie tutaj te dwa produkty troszeczkę wymiękają, natomiast nie znaczy to, że to podświetlenie jest złe. Absolutnie. Tutaj po prostu mamy taki ideał podświetlenia.
No, HyperX cały czas przykuwa moją uwagę i mówię wow, wow, naprawdę fajnie to zostało zrobione.
Natomiast
Micha się cieszy sama. Pewnie bym mówił, że wow, Razer jak zawsze klasa, gdyby ten HyperX nie leżał obok i trochę tak nie przyćmił pozostałych graczy. Dzisiaj softu nie będziemy omawiać, bo mamy tutaj klawiatury, których soft bardzo dobrze znamy i omawialiśmy w wielu poprzednich odcinkach, także zachęcamy Was do oglądania tych odcinków, które już się ukazały, bo tam o sofcie zawsze mówimy, jedno jest pewne, wszystkie są dopracowane i uniwersalne, jeśli chodzi o sprzęty danej firmy.
tak, z softami absolutnie nie będziecie mieć żadnych problemów.
Dobrze, zrobiliśmy taką przebieżkę po tych klawiaturach, TKL-kach, które tanie nie są i naprawdę trzeba troszkę z tej świnki skarbonki wycisnąć, żeby sobie na taką pozwolić. Przejdźmy do podsumowania i porównajmy już teraz bezpośrednio nasze oceny z tymi klawiaturami. Dobrze, Smarty, mój drogi, to zacznijmy może od wyglądu. Abstrahując jeszcze nawet od oświetlenia. Który wygląd najbardziej Cię przekonuje?
Oj, tutaj bardzo uderza do mnie Logitech.
A zauważyłem właśnie, że Ci się uśmiecha buzia do tego Logitecha, jest najbliżej Ciebie, pewnie to też nie jest przypadek.
Zdecydowanie to chciałbym mieć na biurku.
No jeśli chodzi o mnie, to ja za to trochę Team HyperX, mimo że nic nie odejmuję pozostałym, na pewno też nie Logitechowi, który ma bardzo fajny ten pomysł, ale HyperX gdzieś tam zdobywa moje serce tym aluminium. To jest taka prostota, która mi się podoba i pozbycie się nawet tej górnej belki, która jest w Logitechu, na plus.
No właśnie, no to jest to, o czym chciałem też wspomnieć, że jedyne, co mi w Logitechu przeszkadza, to jest ta górna belka. Gdyby jej nie było, no to była klawiatura idealna i faktycznie na nią bym najbardziej, najbardziej stawiał.
No dobrze, a taka ergonomia użytkowania.
No jeżeli chodzi o ergonomię, to najlepszym produktem wydaje się być HyperX, który jest dość nisko osadzony. Ta wygoda na pewno będzie bardzo duża. Natomiast no tutaj można by się było skłaniać w stronę Razera, natomiast nie widzę rozwiązania tego ścięcia pod nadgarstki. No to kompletnie mnie nie przekonuje, ten nadgarstek nadal leży na biurku. No i tak naprawdę tego ścięcia równie dobrze mogłoby nie być.
No ja Ci powiem szczerze, że ja w tym całym towarzystwie najbardziej martwię się o Logitecha, że przy większym użytkowaniu i dłuższym tej klawiatury, no to może zaczynać się robić problematyczne, że jednak ten nadgarstek ma największy próg do pokonania, no i on jest zdecydowany. Jeżeli ktoś z Was od dłuższego czasu używa tego typu klawiatury, to dajcie znać koniecznie w komentarzu, czy tam gdzieś cieśnia nadgarstka, czy jakieś bóle.
się pojawiają, bo wiemy, nadgarstki się przydają, zwłaszcza przy komputerze.
No moi drodzy, jeżeli nie jesteście tak starzy jak Piotr, to nie będziecie mieli problemu z progami i śmiało pod nie podjedziecie, więc nie martwcie się. Myślę, że Logi jest naprawdę dobrym wyborem.
Za to jeżeli jesteście tak niewyżyci jak Smarty, to faktycznie możecie mieć problem z nadgarstkami bez względu na wiek. <laughs> Switche, które byś wybrał? Wiem, że no tutaj trochę nie twój klimat, ale gdzie ci się najlepiej pisało?
Zdecydowanie na HyperXie. Tutaj nie dość, że mieliśmy ciekawie rozwiązany ten próg aktywacji, który jest wyczuwalny, natomiast bardzo fajne odbicie, na pewno klawiatura szybka. No te switche są naprawdę zachwalane przez niemal wszystkich. Przypomnijmy, że to są switche oryginalne HyperXa.
A wiesz co ja powiem? Ja nie wyróżnię żadnej klawiatury, bo uważam, że wszystkie reprezentują bardzo wysoki poziom i tutaj no nie mógłbym jednoznacznie odpowiedzieć, że któraś jest lepsza, gorsza i tak dalej. Czułbym się z tym, nawet dla mnie osobiście. No dobrze, podświetlenie.
Oj, no nie może być inaczej. No HyperX zdecydowanie. No zrobił fenomenalną robotę. Ja nie wiem, jakie żarówki oni tam wsadzili, ale to nie jest pasek LED. To są żarówki chyba jakieś faktycznie, bo one biją po oczach.
Zdecydowanie HyperX, no good job, good job. Robi to wrażenie od pierwszego podłączenia z takim wyróżnieniem na Logitecha, że charakterystyka inna, ale nadal bardzo estetyczne. Dobrze, mój drogi, jak gdybyś miał wziąć jedną do domu, a to wydaje się no teraz retorycznym pytaniem, ty już wziąłeś jedną do domu.
Tak? O co chodzi?
<laughs> Którą byś chciał wziąć z tych trzech?
Wiesz co? HyperXa. Chyba stawiałbym na HyperXa.
Typowo pod Logitecha nastawiony, bardzo fajna klawiatura. Jeżeli ja miałbym wybrać z tych wszystkich klawiatur, to ja bym postawił na HyperXa z tego powodu, że bardzo mi się podoba to wykonanie i też to, że nie ma żadnych dodatków. Ja nie korzystam z multimediów na klawiaturze, więc ich nie potrzebuję. Moim zdaniem Razer w porównaniu do poprzednich produktów brakuje mi jakiejś nowości, odświeżenia. Oprócz tego, że to jest TKL-ka, to chciałoby się zobaczyć coś takiego świeższego. Tego mi brakło, mimo że jako osoba, która dużo używała Razera, na pewno odnalazłbym się w tym produkcie idealnie. Wiecie już o tych klawiaturach, to co chcieliśmy Wam przekazać. Macie też już pewnie jakieś swoje przemyślenia. Teraz czas rozpocząć Waszą część, czyli Wy komentujecie, opowiadacie, która klawiatura Wam najbardziej pasuje, a ten komentarz, który też nas najbardziej zaskoczy albo w pewien sposób się wyróżni, otrzyma klawiaturę, którą sobie wybrał. Dodajcie do tego hashtag konkurs, żeby było też łatwiej wybrać te komentarze, a ci, co mają do powiedzenia po prostu coś ciekawego, nie używajcie hashtaga, ale na wasze komentarze też czekamy.
Zostawcie łapki w górę, jeżeli możemy Was o to prosić, bo to taka zawsze zachęta dla nas i uśmiech nam robi i dnie, jak patrzymy, że jest dużo, dużo łapek w górę.
Tak. Tak, ja później chodzę cały dzień szczęśliwszy.
Tak, ja też. Cały tydzień.
Trzymajcie się ciepło, narazka, hejo!
Cześć!